Powieść Krzysztofa Galasa w odcinkach pod tytułem Odpuść sobie. Czyta Alina Galas.
Odcinek 44. Rejestratorka w przychodni była przyjaźnie uśmiechnięta. Prosimy bardzo. Dawno pana dyrektora u nas nie było. Tutaj jest kartoteka. Zapraszam do gabinetu. Pan doktor już czeka. Drzwi się otworzyły i ukazała się w nich głowa lekarza zakładowego. Doktor Kalicki był starszym mężczyzną. Miał może około 60. Franciszek nie podejmował się ocenić trafnie jego wieku. Doktor pracował w tej przychodni już bardzo długo i był osobą rozpoznawalną. Wysoki, szpakowaty i mocno zbudowany. Na co dzień dobroduszny i zawsze służący dobrą radą. Wszyscy byli z jego pracy bardzo zadowoleni i wypowiadali się o nim w samych superlatywach. Dla Franka każda wizyta u doktora była przeważnie miłą pogawędką. Dzisiaj pierwszy raz miało być inaczej. Zdecydował się opowiedzieć o wszystkich dolegliwościach. Do stanów bólowych doszły jeszcze kłopoty ze snem. Z wieczora zasypiał jak kamień około godziny 23. Po 2 albo 3 godzinach budził się wyspany i leżał, nie mogąc zasnąć do 6, kiedy dzwonił budzik. Coraz więcej było takich dziurawych nocy, a wtedy cały dzień w biurze ziewał i nie mógł się skoncentrować na najbardziej nawet błahej sprawie. Wszedł do gabinetu i ciężko usiadł na krześle dla pacjenta. Pozwoli pan, że zapytam, dyrektorze? Doktor Kalicki notował coś w karcie. Pan tylko po zdolność, czy coś konkretnego pana do mnie sprowadza? Franciszek potarł czoło. Prawdę powiedziawszy, to czuję się nie najlepiej. Doktor wziął do ręki pieczątkę. Pozwoli pan, że podstempluję te kilka recept i już zamieniam się w słuch. Co też mogę dla pana zrobić, w czym mogę pomóc?
Właściwie, doktorze, nie wiem, od czego mam zacząć. Bolą mnie plecy do zwariowania. Odczuwam duszności, mam kłopoty z oddychaniem. Ręce mi się trzęsą ze stresu. Na dodatek jeszcze doszła bezsenność. Czy tak się czuje przeciętny trzydziestolatek? Wydaje mi się, że chyba nie. Jeżeli jestem na coś chory, to niech mi pan powie na co. Jutro zawiozę Romka do pani Czesi, a potem zostaję w Rzeszowie, bo jestem umówiona do fryzjerki i kosmetyczki. Franek wypił łyk kawy. To się świetnie składa. Rano mogę was podrzucić. Mam w szpitalu umówione jakieś szczegółowe badania. Anna zmarszczyła brwi. Jakie badania? Jesteś na coś chory? Chory to może nie zupełnie, ale faktycznie ostatnio nie najlepiej się czuję. Doktor Kalicki miał do mnie dzisiaj taką przemowę, że od razu na jutro się umówiłem. I tak muszę być w urzędzie wojewódzkim z papierami. Skrzypnęły drzwi i do pokoju wszedł Romek. Nie mogę zasnąć. Franciszek wziął syna na kolana. No widzisz, jutro przejedziemy się naszym autem, a teraz musisz spać, bo jest już późno. Chcę, żeby mama poczytała mi bajkę. Dobra, to umówimy się tak. Ty się grzecznie położysz, przykryjesz się kołderką, a mamusia za chwilę do ciebie przyjdzie i przeczyta ci jeden rozdział książeczki. Synek posłusznie odwrócił się na pięcie. Anna wstała z fotela z maseczką na twarzy. Przecież widzisz, że robię sobie peeling. Po co mu obiecujesz, że do niego pójdę? Franek machnął ręką. A jaki to problem przeczytać dziecku kilka stron? To ty idź do niego. Nad czym się zastanawiasz? Franciszek zdjął marynarkę i rozluźnił krawat. Mogę do niego iść, ale skończy się tak jak ostatnio. On woli twoje czytanie. Mów sobie co chcesz. Nigdzie się nie wybieram. Ty mu obiecałeś, to proszę bardzo, droga wolna. Anna ostatnie słowa wypowiedziała głośniej. Niepotrzebnie się tak gorączkujesz, Aniu. Czasami zachowujesz się wyjątkowo niedojrzale. Ale ja umiem się dostosować do panujących warunków. Mówisz tak, jakby Romek był ci zupełnie obojętny, więc powiem ci to tylko raz. Jeżeli nie pójdziesz do niego w tej chwili, to następny nasz seks będzie za miesiąc. Ja spokojnie wytrzymam i nie patrz się tak dziwnie. Anna była wściekła. Niech będzie nawet za kwartał, znajdę chętnego, albo poradzę sobie sama. Nie wiedziałam, że wyszłam za kompletnego idiotę.
Franciszek wziął do ręki irchową ściereczkę i zaczął przecierać szyby. Niebieski Wartburg stał na ulicy zawsze w tym samym miejscu. W nocy padał deszcz i wiał silny wiatr. Szyby i karoseria oblepione były liśćmi, które spadały wyjątkowo licznie, jak na drugą połowę sierpnia. Lato było suche, a deszcz, który spadł w nocy, nie zapowiadał żadnej odmiany. Od rana niebo było głęboko błękitne i tylko gdzieniegdzie, daleko na horyzoncie, kłębiły się jaśniejsze strzępki chmur. Franek, zajęty czyszczeniem pomazanych szyb, kątem oka zauważył nadchodzącego pana Bronisława. Był to nietuzinkowy człowiek, w Rzeszowie kierownik Domu Kultury, a na wsi wraz z żoną i dorosłymi synami prowadził gospodarstwo rolne. Nic wielkiego. 6 hektarów ziemi, kilka krów i 4 konie, które były prawdziwym powodem do dumy starzejącego się gospodarza. Podszedł do Franka i uścisnął mu dłoń. Witam serdecznie pana dyrektora. Co tam słychać dobrego na szerokim świecie? Franciszek zatrzasnął drzwi po stronie pasażera. Jak pan widzi, nocny deszcz i wichura tak załatwiły mi auto, że chociaż szyby muszę przetrzeć. A gdzie to się pan dyrektor wybiera tak wcześnie rano? Muszę podrzucić do urzędu wojewódzkiego ważne papiery. Potem mam jeszcze badania w szpitalu. Pan Bronek przybrał poważny wyraz twarzy. Nie zazdroszczę. Z lekarzami to najlepiej z daleka. Omamią człowieka, namówią na jakieś operacje, a potem to już bardziej grabarz się przyda niż jakakolwiek służba zdrowia. Panie Bronku, nie jest tak źle. Jeszcze się nigdzie nie wybieram. Na pewno. Pan dyrektor taki młody to w ogóle nie musi się martwić, ale badania zrobić trzeba. Tylko że jak już pan będzie miał chwilkę, to poprosiłbym o telefon, bo gigant, ten kasztan, ostatnio dokonał pan z nim cudu. Przeszło jak ręką odjął, ale teraz wróciły te kolki i już nie wiemy, co mamy robić. Niech się pan nie martwi. Na pewno w tym tygodniu znajdę czas i postawimy giganta na nogi. Bronisław wyciągnął rękę na pożegnanie. Z góry panu dyrektorowi za wszystko dziękuję. Franek usiadł za kierownicą i przekręcił kluczyk. Przerywany odgłos dwusuwowego silnika odezwał się miarowo. Powietrze wypełnił ostry zapach niebieskiego 78-oktanowego paliwa. Franciszek pomyślał, że niepotrzebnie wczoraj tak wykłócał się z żoną. Anna się zdenerwowała i postanowiła milczeć. Najbardziej mnie wkurza, myślał, jak ona traktuje Romeczka. Przecież to nie on jest winien, że się taki urodził. A ona się zachowuje, jakby chciała go ukarać za to, że słabo widzi. Traktuje go jak upośledzonego. Romek jest bardzo inteligentnym i wrażliwym chłopcem. To przez jej głupkowate zachowania jest nerwowy i coraz częściej się jąka.
Ale teraz zrobię z tym koniec. Wezmę od doktora tydzień chorobowego i poświęcę synkowi trochę czasu. I niech mi Anna tylko nie próbuje nic mówić. O matko, znowu ten ból. Pan Bronisław szedł w stronę przystanku autobusowego. Niebieski Wartburg dyrektora minął go i nagle zjechał na lewy pas. Koła wjechały na trawę. Bronisław zdziwił się, że samochód skręcił jeszcze bardziej gwałtownie w lewo i w mgnieniu oka znalazł się na dachu w rowie. Bronek natychmiast zerwał się do biegu, krzycząc głośno: ratunku, pomocy, ludzie, pomóżcie! Nie wiedział, czy może bezpiecznie zbliżyć się do samochodu, który utknął w rowie. Ale coś przecież musiał zrobić. Nie mógł tylko stać i gapić się bezmyślnie. Od strony zakładu nadbiegli ludzie. Szybko postawili samochód z powrotem na koła. Ktoś wybił szybę, drzwi kierowcy nie dało się otworzyć. Ktoś inny pobiegł do telefonu zadzwonić po pogotowie. Po chwili wyciągnięto Franciszka z auta i ułożono na trawie. Pielęgniarka, która przybiegła chyba najszybciej, ujęła rękę leżącego powyżej nadgarstka. Wszyscy wokół wpatrywali się w nią w skupieniu, zastanawiali się, czemu dyrektor nie wstaje, przecież nie mogło się nic wielkiego stać. Wtedy pielęgniarka pochyliła się i zaczęła reanimację. Stojący wpatrywali się jak zaczarowani. Natychmiast pojęli, że stało się coś niedobrego.